Is this what it feels like to be lonely? And no, I'm not afraid to know it won't be the same without you. And now I'm far from home, and I'm not sure where to go. Never wanted to hurt you, but you wanted to hurt me. And then you left me in the cold.
A ten pan tutaj mieszka? Serio? Proszę powiedzieć jakieś przesłanie dla nas. Jaki król?
Król Bieszczadów.
A, król Bieszczadów.
To puszczaj to internet.
Tak?
Nawet spotkanie z królem Bieszczadów.
Dobrze.
A on załatwia, rozumiesz, takie sprawy. Żeby na świecie nie było wojen, przemocy i świat, żeby był wolny od narzędzi zagłady nuklearnej. Tym się zajmuje i ma tu przybyć Jarek z Antkiem. Zaproszenie mają.
Tak?
Na 9.
Jarek z Antkiem? Dobrze. To dzięki wielkie. Ja dużo ważę.
No taki niedźwiedź to by cię miał na 2 dni.
Nie, na całą zimę.
Jesteśmy w zasadzie w dolinie Zatoki Teleśnickiej, bo tam mamy Teleśnicę Oszwarową. W zasadzie Teleśnica Sanna jest pod wodą tutaj. Tam po tamtej stronie jest Zatoka Brosa.
So here's what it feels like to be lonely. And no, I'm not afraid to know I will be okay without You. And now I'm far from home, and I'm not sure where to go. Never wanted to hurt you, but you wanted to hurt me. And then you left me in the cold.
Niestety. Koniec spływu.
Julek generalnie rzecz biorąc jest niekoronowanym królem włóczęgów. Bodajże ze 3 lata temu zebrali się ci bieszczadzcy zakapiorzy i Julka koronowali, krótko rzecz biorąc. Tam gdzie te flagi były, to Julek tam miał swój tron, a w ogóle gość pochodzi z Olsztyna i w Olsztynie ma mieszkanie po prostu i na zimę on wyjeżdża do Olsztyna i tam zimuje i na wiosnę przyjeżdża tutaj.
Ja myślałem, że on to później zaczyna, wiesz, nie?
A że zima była krótka, no to więc przyjechał chyba dosyć szybko. Julek po prostu spod dębu.